Podsumujmy dotychczasowe ustalenia. No tylko moje. Istnieje zjawisko zanika, zaniku dzielenia się wrażeniami, myślami, przeżyciami pomiędzy miłośnikami sztuki. My sztukę kochamy, ale my ze sobą już nie rozmawiamy. Za strukturalną przyczyną tego stanu rzeczy uznaję rozerwanie więzi między analitykami sztuki a jej odbiorcami. To są dwa odrębne światy. Generalnie nie lubimy krytyków i analityków sztuki, którzy nas zniechęcają, bądź specjalistycznym językiem, lub po prostu nas nudzą, lecz z drugiej strony słabnie zanika gotowość zwykłych ludzi do dzielenia się wrażeniami, myślami na temat sztuki. Zastępujemy to lajkowaniem, serduszkowaniem i innymi emotkami. Czy na takim gruncie może wyrosnąć coś ciekawego, społecznego, twórczego, kiedy mówimy o sztuce? Bo to się może nie zmienić już do końca. Może się odbijemy. Ja zaproponuję za chwilkę <laughs> mały projekt. Uważam, że wyjściem z tej sytuacji, o ile postrzegamy ją jako negatywną, ja ją postrzegam jako bardzo negatywną, ja już mam tego dość, ja już mam tego po dziurki. Z wielu powodów. Także pod kątem wychowania dzieci, pod kątem humanistyki. Jest przyjęcie postawy, które proponuję nazwać perspektywą egzystencjalno-logiczną. Ja oczywiście wyjaśnię, co mam na myśli. Mam tu na myśli postawę, która łączy dwie zasady. Zasada pierwsza, że jeżeli dzieło sztuki do nas dotarło, rozważmy za każdym razem, jeżeli takie coś się stanie. Jeżeli się stanie. Czy się swoim spojrzeniem, wrażeniem, myślą, cząstką naszej wrażliwości z kimś podzielić. Nie milczmy tak strasznie. Czyli to jest takie wezwanie, obudźmy to, nie bądźmy takimi milczkami. Jeżeli kogoś naprawdę wspieram, to mów o tym dziele. Zaryzykuj błąd. Zaryzykuj błąd. Może chodzi najpierw o samego siebie, by samemu sobie coś powiedzieć, ze sobą porozmawiać. Paradoksalnie wydaje mi się, że zanik dialogu społecznego wynika z zaniku dialogu wewnętrznego. Jak nie rozmawiamy ze sobą o dziele sztuki, które niby dla nas jest takie ważne, no to trudno, żebyśmy potem komuś coś powiedzieli na temat tego, że to jest naprawdę fantastyczne.
Mocne, powoduje we mnie jakieś zmiany życiowe. Przyjmując taką perspektywę, mogę pytać dalej. Czy na przykład powinienem, o ile mam relacje osobiste, podzielić się swoim odbiorem dzieła sztuki z artystą, z twórcą? Jesteśmy na Artshow. Widzimy tych biednych ludzi, którzy przychodzą z cząstką wrażliwości i próbują nas do czegoś przekonać. Możemy im powiedzieć parę słów.
Pytanie, co autor miał na myśli?
I tu nie mam na myśli laika. Jeżeli sztuka na mnie oddziałuje, to może w, z tego wynikało jakieś działania, może to coś we mnie zmieniło. Może i z tym się chcę podzielić. Dodajmy do tego drugi człon propozycji przezwyciężenia kryzysu w odbiorze sztuki, a mianowicie aspekt logiczny. Otóż jestem gorącym zwolennikiem przekonania, że zasady racjonalnej dyskusji są uniwersalnym narzędziem budowania relacji społecznych w dobrym tego słowa znaczeniu. Mam tu na myśli zasadę swobody wypowiedzi. Obie strony mają przestrzeń, czas, żeby zaprezentować, co myślą. Zasadę odpowiedzialności za głoszone poglądy. Jeżeli ktoś mnie zapyta, dlaczego tak sądzę, to dam argument, dlaczego tak sądzę. Zasadę uczciwości wobec, wobec poglądów adwersarza. Nie wmawiam ludziom to, czego nie powiedzieli. I zasadę trzymania się meritum sprawy. To cztery uniwersalne zasady, przykazania racjonalistyczne w zupełności wystarczą, by dialog mógł się zrealizować w dowolnej dziedzinie, nie tylko w dziedzinie sztuki. Na marginesie oryginalnością jest to, że te cztery przykazania racjonalistyczne nie są w ogóle wykładane w szkołach. A jednocześnie żyjemy w społeczeństwie, które potrzebuje w ramach demokracji umiejętnie dyskutujących ze sobą parlamentarzystów, radców i tak dalej, i tak dalej. Jest to bardzo oryginalne, że my tego nie uczymy. Jedną z najbardziej pożytecznych rzeczy, która jest warunkiem trwania społeczne, społeczeństwa demokratycznego.